Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I?
Witam wszystkich zgromadzonych tutaj. Ja jestem Iza Easy, a to jest pierwszy odcinek z mojej serii Rysowanie z Izą. Jak możecie się spodziewać po tytule, dzisiejszy materiał będzie naprawdę ciekawy. Dlaczego? No bo będę robić coś już takiego bardziej na wyższym poziomie. I ten. Oczywiście będę się wzorować. Polecam Wam ten oto kanał. Wiem, że to jest no i po japońsku napisane, ale tu też widać jest Kuroi Zero. No i właśnie na tym będę się wzorować. No, to jest naprawdę ciekawe. Fajne rysunki robi. Nie wiem, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, no ale chyba bardziej dziewczyna. No, ale co jeszcze? No i mam tutaj dwa filmy, na których będę się wzorować. Będę miała taką ściągę. I dzisiaj spróbuję się przekonać, czy naprawdę potrafiłabym rysować jak japoński grafik. Tak. No dobra, ale bez zbędnego przedłużania czas zacząć. No dobra, no to może tutaj sobie odpalę. Wiem, że tu wszystko piszę po, po japońsku, więc i komentarze są po japońsku i no nie wiem, może no też są po angielsku niektóre, ale o, na przykład tutaj, no ale wiecie, o, o, tu jest chyba więcej komentarzy po angielsku, ale kit z tym. Um, no dobrze, wiem. Mm, no dobrze. O.
Yes.
Okej. Może ściszę trochę ten, to audio, bo, bo ten, tą muzykę, bo to może trochę przeszkadzać wam. O. Dobrze, no to tu jest, się zaczyna te cieniowanie. Dobrze, oczy. To na razie tak, o, włosy.
Aha, czyli najpierw takie. No dobrze, no to spróbuję też u siebie. Oczywiście już tutaj trochę się bawiłam. Ja próbowałam tutaj trochę coś robić. No wiem, że to nie jest to samo. W dodatku wiem, że moje rysunki są inne. Przede wszystkim ja nie rysuję postaci ludzkich, tak jak tutaj, że to nie jest takie typowe anime. To jest bardziej coś takiego anime, anime, anime podobnego, czy anime podobnego. No i widać, że ten line art jest taki trochę grubszy, nie wiem, no w sumie. I tutaj wszystko było rysowane od ręki, a ja posłużyłam się tym line artem, no wiecie, takim, mm, takim, że tym, z kursywy. No dobrze, ale mam nadzieję, że dobrze, że się uda. Tutaj już zrobiłam sobie yy, przykładowe warstwy. Dobra. Tutaj wyczyszczę sobie. Dobrze, jeszcze raz rzucę okiem. Dobrze, cienie, rozjaśnienia, czy tam rozjaśnienie i kolor podstawowy, bazowy. Wiem, tam tutaj było jaśniej, bo ja użyłam tego koloru, ale stwierdziłam, że to był błąd, więc teraz użyję tego. Tak, żeby nie było zbyt jasno i zbyt ciemno. Dobrze. No to chyba... Ojejku, nie to. Mm, similar colored area. Czekaj, o. All picture. Wiem, wiem. Wiem, takie białe mm, kropki czy coś to kiedy indziej pousuwam, a teraz to jadę tak z buta, no. Tak, żeby zobaczyć, jak to by wyglądało. Tak, to nie musi być takie gotowe wszystko i tak dalej. Dobrze, no to o, jeszcze tutaj sobie zrobiłam na oddzielne włosy, bo tu jest, że grzywka, a tu teraz sobie zrobię na ten, na, na ten oddzielny, te z tyłu włosy. Oho. Żeby mi się nie mieszało zbytnio. Bo na przykład chciałabym coś pocieniować yy, i, i by na siebie wchodziło. Dobra. A, tu jeszcze jest. Wiem, wkurzają mnie te białe kropki, no ale cóż, później to usunę. W sumie i tak tego z daleka jakoś nie widać. No dobrze, no to tu są takie włosy, a tu takie włosy. No dobra. No i teraz jeszcze raz, tu mam jeszcze jakiś inny film jej. No, jak widać, ona tu robi wszystko od, wszystko od, od początku. Czekaj. Bo ona robi w ten sposób, że najpierw oczy koloruje, a później resztę. O, teraz będą chyba te. A, jeszcze nie. Fajnie by było, gdyby to było podzielone na jakieś rozdziały, że kiedy są oczy robione, kiedy włosy. Naprawdę, to by było bardzo pomocne. Okej, czyli... O Jezu. Przepraszam bardzo, ale ostatnio dostaję niepotrzebne powiadomienia od Firefox, yy, od Firefoxa, więc yy, no cóż, co jakiś czas będą wyskakiwać mi takie powiadomienia, takie różne dziwne tam strony. Okej, czyli tu jest a, jeszcze takie coś. Aha. Aha, czyli tu jest taki czubek. A właśnie tak się... O, sorry. Nagrywanie mi się... O B S mi się przez przypadek kliknęłam. Dobrze. No to od czego zacząć? Naj, najlepiej na razie na początek warto zaznaczyć, gdzie jest jasno, gdzie jest ciemno. Dobra. Um, Dobra. No, może na tyle. Mm, jasne. Tu jest screen. Tylko tak się zastanawiam, co by było lepsze. To czy to? To jest bardziej jaśniejsze. Dobrze, może to wezmę sobie. O, jak widać, teraz nie nachodzą na siebie. Dobrze. I tutaj. Dobrze, teraz to warto rozmazać. Tylko tak się zastanawiam, bo tu są... I tak nie będę czegoś takiego... I tak nie będę używać jakichś takich... jakichś takich dużych pędzli. Dobra, tam trzysta. Dobrze. I tutaj jest rozjaśnienie, czyli tam, gdzie jest góra, to jest jasno, a tam, gdzie jest dół, to jest ciemno. O. No, może jeszcze. Może jeszcze trochę. Aha. Dobrze. I teraz mm, następnie teraz można cień dać. Dobrze. Cienie. Gdzie są cienie? Tu były cienie. Albo jeszcze inaczej to zrobię. To wezmę na multiply, czy tam multiply. Yy, czekaj, nie ten, nie ten, ten. Wiem, że to jest takie bardziej nasycone, ale... Czekaj, a zobaczę jeszcze inaczej, czy... Bo ja nie chcę, żeby to było takie za ciemne. Jak wiecie, ja zbytnio... Czekaj, tu jeszcze mam coś. Dobra, może taki. Oho. Dobra, chyba wystarczy.
Dobra. A, może jeszcze w jedno miejsce. Jeszcze tutaj. O. Dobrze, i teraz można, czyli to jest taki cień, mm, taki cień podstawowy, mm, że ja to tak nazwę. Teraz od, zobaczę, czy można byłoby, czekaj, ja, to na razie jest taki, sprawdzam, jak to mniej więcej mogłoby wyglądać, nie to, że ja na serio chcę tego. Hmm. Muszę sobie pomyśleć nad grubością. A, dobra. Dobrze. Zmienię nazwę. Cienie dwa. Dobrze, już bez zmieniania tego. Tylko nie wiem, bo tu jest lepiej. Bo tu jest takie, tu jest takie bardziej nienasycone, a gdyby to przenieść, o, a gdyby to było na multipli, a, nie, to tutaj, to to musi być gdzie indziej. Dobrze. Cienie dwa. Mhm. Dobrze. No, teraz ładniej to wygląda. Dobrze, wracam do swojego filmu. Gdzie to tam było? To chyba tu było. Dobrze. O, teraz są włosy.
Aha. No niestety tutaj, jak widzicie, to też niestety po japońsku są narzędzia, więc ciężko zobaczyć, co jest co. No dobrze, ale można się domyślać. Dobra. Co tam było? Hmm, aha, czyli takie... Czekaj, a czy mo- mogłabym jakoś to sobie zrobić, żeby... O! Czekaj, to co jest? Hmm. Wiem, tak ciężko mi będzie trochę. Dobra. Chyba się uda. Oho. To chyba będzie w ten sposób. Wiecie, ja to robię tak wszystko z pamięci. Nie to, że coś, ale wiecie, w sumie i tak to jest pierwszy raz, więc mogę się mylić. Eee, nie wiem, to było chyba... Nie, to nie było tak, albo może i tak. O. Dobra, chyba tak. No, widać. I teraz co było następnie? A, jeszcze tutaj musi być takie ten. Chyba tak to było. A, trochę za dużo. Mm, dobra, to chyba było mm, tak. A, a, czekaj. Kus. O, chyba tak. Zobaczę, ściągę. No, ech, jeszcze. O, i na górze chyba też powinno być.
Dobrze, teraz... A ten drugi film jeszcze zobaczę. Czekaj, tu jakieś powiadomienia. Tu chyba będzie łatwiej. Dobra. A chyba te cienie są takie trochę za, za mocne. Zobaczę tak na pięćdziesiąt procent zmniejszyłam. Okej. Hmm. Um. Dobra. O Jezus. Sorry. O, chyba teraz mi się uda. Nie, to... O. To chyba jakoś tak było. Dobrze. Wiem. Teraz tutaj. Może tu sobie zwiększę. O, tak na dwieście. Oho. Teraz na stówkę. Wiecie, ja, ja dopiero się uczę, więc wiecie, że mogę się... Mam prawo się mylić. Nie to, że coś. Ojejku, nie, ten, ten. Hmm. O, teraz chyba jest lepiej. Albo... Dobra, dam na te dwieście. Wiecie, ja próbuję tak wszystkiego po trochu. Nie to, że coś. Hmm.
Czekaj. A, tu musi być inaczej. Albo może mam inny pomysł. Zrobię to w ten sposób, że najpierw będą takie cienie, takie, takie cienie, takie mniejsze, takie, o, takie bardziej zbite, takie mocniejsze. Nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Takie bardziej, takie podstawowe, no nie wiem. Albo nie pod, tak, nie, nie, to podstawowe raczej to nie pasuje. No takie, takie mocniejsze. Okej. I z tego później, a, to nie to. Wiecie, tak z pamięci ciężko jest cokolwiek. Albo niech to już tak zostanie, a ja sobie w inny sposób to zrobię. Może ja to sobie, o, tak. Nie, nie, cofam to. A, tak w ogóle, tak by the way, to już to powyci-, wycięłam już wszystkie tam, y, rysunki tam do animacji tego spotu i właśnie i moja animacja jest już w produkcji jakby co, więc nie musicie się martwić się Iza, kiedy nowy spot. Wiecie, ale na to to też trzeba czasu, wiem. U mnie animacje to niestety jest towar taki deficytowy. Czekaj, dam trochę dalej. Zobaczę, okej, tutaj takie coś. Hmm. Wiem, bo te włosy są inaczej narysowane. Moje to są takie bardziej kreskówkowe niż, niż animowe, takie realistyczne. Hmm. Też nie chcę, żeby ten film trwał jakoś mega długo. O, chyba takie coś. Albo nie. Hmm.
No, jakoś to wygląda. Albo nie. To powinno by być takie jednostronne. W każdym bądź razie, no nie wiem, może jeszcze spróbuję to jakoś poza kamerą sobie skończyć, bo tak jak nagrywam, to wiecie, to jest taki trochę stres, bo chcę wypaść jak, naj, jak najlepiej i to tak trochę mi przeszkadza, no ale dobra. Powiedzmy, że nie, to nie pasuje. Dobra. Jeszcze się zastanowię nad tym. Muszę więcej tych filmów obejrzeć. No dobra, no to w takim razie to chyba wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. W takim razie komentujcie, subskrybujcie i niczego nie żałujcie. Mówi do Was Iza Easy. Serdecznie proszę, polecam, proszę wpadać na ten oto kanał Kuroi Zero. Oczywiście dam, dam ten yy, linka w opisie do, do tam jej yy, kanału, to możecie sobie obejrzeć. No a w sumie yy, to tyle na dzisiaj. Yy, serdecznie dziękuję, że, yy, że obejrzeliście ze mną, no, że ogólnie obejrzeliście ten film. Cześć.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself.